Utrudnienia czekają użytkowników drogi Police-Szczecin na odcinku prowadzącym od wiaduktu w Mścięcinie do Przęsocina. Jeszcze w lipcu rozpoczną się tam prace budowlane związane z kolejnym etapem przebudowy. Pierwszy etap dotyczył przebudowy wiaduktu przy ulicy Asfaltowej i zakończył się w 2018 roku. Kolejnym jest modernizacja drogi do miejscowości Przęsocin za prawie 8,5 miliona złotych. 1 lipca wykonawcy został przekazany plac budowy.
W pierwszym etapie tej przebudowy będą remontowane jednocześnie dwa odcinki. Pierwszy odcinek od miejscowości Przęsocin w stronę wiaduktu, drugi odcinek od wiaduktu w Mścięcinie w stronę miejscowości Przęsocin. Dlatego apelujemy do kierowców, aby już od 15 lipca wybierali, jeśli to możliwe, dojazd do Polic przez Głębokie lub ulicą Nadbrzeżną, tak by pomóc firmie, która będzie remontowała ten odcinek, w sprawnym przeprowadzeniu prac.
Prace na odcinku Police-Przęsocin mają zakończyć się do końca bieżącego roku i obejmują modernizację nawierzchni i budowę ścieżki rowerowej po jednej stronie ulicy. W dwóch miejscach pojawią się wysepki. Od 15 lipca ruch na wspomnianym odcinku będzie odbywał się w sposób wahadłowy. Dlatego starosta prosi kierowców, by alternatywnie jechać od strony Głębokiego lub Nadbrzeżną w Policach. Całe przedsięwzięcie obejmuje ponad 4-kilometrowy odcinek od wiaduktu przy ulicy Asfaltowej w Policach do ulicy Szosa Polska w Szczecinie i jest realizowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Jego wartość to prawie 21 milionów złotych, z czego 7 milionów pochodzi ze środków unijnych. Następne etapy będą kontynuowane w kolejnych latach.